Jak zsumujemy te wszystkie dodatki, to wynagrodzenie brutto, średnie wynagrodzenie brutto pielęgniarki w naszym szpitalu jest troszeczkę ponad 3100 zł. Czyli gdybyśmy to chcieli powiedzieć na tak zwaną przysłowiową rękę, to daje kwotę w granicach 2400 na rękę.
Nie mamy 2400, mamy 2, 2200, 2100, różnie, w zależności to jest od nocy i od świąt.
Proszę bardzo. To jest 2014-09, czyli za miesiąc sierpień. No proszę bardzo, no ma pan tu to, co dostaje na rękę, bo to jest do wypłaty. O tu.
1700. A pani jest w systemie 12-godzinnym czy?
1758. Tak, w systemie 12-godzinnym. Ale przepraszam, my należymy do Unii. Dziewczyny w Unii Europejskiej zarabiają 3000 euro, a my 500. Jest różnica, to gdzie my jesteśmy?
Pielęgniarki z nocami i świętami zarabiają od 2100, 2200. Te, które pracują w systemie 8-godzinnym, mają 1800 na rękę.
To znaczy jednostkowe może przypadki takich zarobków zdarzają się. Mówimy też o wynagrodzeniu brutto.
20 tysięcy, tak?
20 może się zdarzają, natomiast tutaj musimy wziąć pod uwagę też inny układ pracy lekarza, czyli wynagrodzenie zasadnicze oczywiście wyższe niż wynagrodzenie zasadnicze pielęgniarek. Wchodzą dodatki mniej więcej te same co dla pań pielęgniarek, natomiast lekarze pracują na tak zwanych też dyżurach lekarskich, bo system zabezpieczenia lekarskiego najczęściej jest całodobowy. I teraz wynagrodzenie zasadnicze, które tam w granicach od 1,5 do 2 razy wyższe niż średnia zakładowa wynagrodzenia, natomiast tą kwotę 20 czy tam 20 to może się rzadko zdarza, ale załóżmy 13-12 tysięcy brutto, może dojść lekarz do tej kwoty, biorąc odpowiednią liczbę dyżurów. Jeżeli ma załóżmy płacone 50 zł za godzinę dyżuru w niedzielę czy w sobotę, są to dyżury 24-godzinne, to za jeden dyżur ma 1200 zł brutto. I teraz w zależności od jego dyspozycyjności, możliwości specjalizacji, biorąc takie 3 albo 4 dyżury, dorabia sobie drugą pensję. Natomiast czy ta dysproporcja jest właściwa, no to już nie mnie oceniać. No, rynek reguluje sam.
Jestem starszą pielęgniarką. Pracowałam 18 lat na ortopedii, a teraz pracuję na gastrologii tylko 14 lat. Ja mam zasadniczych 2200 w zależności od miesiąca. To jest od 200 do 2300. Ja marzę, że tak jak mi pacjent powiedział, że ma 3000 renty i to jest za mało. Ja bym chciała raz przynajmniej tyle zarobić. Raz w życiu.